Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Szymon P. A dzisiaj będę grał w Mario Kart Tour. Jest to darmowa wersja Mario Kart na Androida. Gra jest bardzo fajna, więc chciałem wam ją pokazać. Przejdźmy sobie ten poziom. Więc wybierzmy sobie tę postać, ten pojazd i tą lotnię. No okej. Dobra. Więc teraz gra się powinna wczytać. <clears throat> Więc co teraz musimy zrobić, to oczywiście wygrać. Jak coś oczywiście ja biorę losową postać, chodzi tutaj o to, żeby po prostu mieć jak najlepszą, jak się da. W tym poziomie. Okej, lecimy. No, jak widzicie. Granie jest stosunkowo trudne, bo w tej chwili, jak widzieliście, mam pięćdziesiąt C, coś tam i to mniej więcej znaczy, że mam najpro-, najniższy poziom trudności. Bo są tutaj poziomy trudności, im wyższy, z tego co mi przynajmniej wiadomo, jest tym trudniej, tak? Mm. Więc ja wam polecam sobie dać na niższy, jeżeli wam się nie chce kombinować i ciągle chcecie przechodzić poziomy bez większej trudności. Auć, coś mnie walnęło. Mniej więcej najczęściej są tu dwa okrążenia i tak jest w tym wypadku. Jest to oczywiście, nie jest to pierwszy poziom, pierwszy poziom tam jest taki... Mapa się nazywa New York, coś tam. Ogólnie gra, jak już mówiłem, jest za darmo, więc polecam wam ją sobie ściągnąć. Z tego co widziałem, to trzeba mieć w miarę nowy telefon na to. Ja mam stary w miarę, ale też nie jest tak źle, S siedem Edge. I na tym S siedem Edge'u mm, ta gra wchodzi i można w nią grać, więc no dlatego wam ją pokazuję, tak? Bo mogę ogólnie w nią grać. Yy, I tak ogólnie, czy się opłaca ją instalować i w ogóle powiedziałbym, że tak. Yy, no tak, no oczywiście gra ma jakieś tam zakupy w aplikacji, ale o ile gra jest o tyle fajna w porównaniu do tego wersji Mario na telefon, czy ta wersja Mario na telefon na przykład nie posiada yy, tak jakby, ups, yy, nie posiada tak jakby wszystkich poziomów za darmo, a tutaj z tego co przynajmniej przeszedłem jakieś, no, kilka poziomów i ciągle nie miałem żadnych informacji o tym, że trzeba płacić. Oczywiście pewnie może być tak, że będą jakieś tam dodatki płatne, ale z tego co widziałem, kilka poziomów tam przeszedłem i nie miałem problemu z tym, a w ma... Więc nie wiem, czy tutaj są poziomy płatne, ale na pewno nie jest tak, że od razu trzeba płacić, tak jak w tym Mario na telefon, które tak naprawdę bez płacenia nic, nic się nie da robić. Więc no polecam wam tą grę, jest naprawdę fajna, nie jest, jak widzicie, jak widzieliście, bardzo trudna, więc polecam wam ją. Ogólnie zobaczymy, czy mi się uda mieć pięć gwiazdek. Yy... O, trzeci poziom, okej, fajnie. Yy, okej, sto pięćdziesiąt C C, wyścigi. Tak wolę grać na najprostszym, bo jest <laughs> najłatwiej.
Okej. Dobra, zapomniałam, że przez to trzeba się przeklikać. Tak, pięć gwiazdek, jej. Dobra, okej. Jakieś monety. Dobra, dalej. Więc teraz, jeżeli was to interesuje, mniej więcej przeszliśmy dalej. O, i od razu odblokowałem następny. O, jakieś gifty. Nie wiem, co to jest, ale jakieś się dostaje prezenty, to spoko. O! Jakaś postać. No spoko, więc mam nadzieję, że wam się ten filmik podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o subskrypcji. No i innych tam łapkach w górę, komentarzach. Tak naprawdę nie chcę się was prosić, bo to wasza sprawa. Cześć.